Które demony występują przeciw ascezie jako pierwsze? Druga odsłona, drugi odcinek. O czym? Te, które podsuwają nam żądzę obżarstwa. Oczywiście obżarstwo to nie tylko jedzenie i picie, ale to kwestia w ogóle naszego nasycenia. Czym ja potrzebuję się nasycić? Moje serce jest niespokojne, bo jest nienasycone. Dlatego pierwsze demony, jakie przychodzą, to demony związane z żądzą obżarstwa. Tak się mówi obżarstwo, ale właśnie, co to znaczy dla mnie, co to znaczy dla ciebie? Gdzie ja jestem nienasycony? Popatrzmy uczciwie w nasze życie, poprośmy też Ducha Świętego, żeby nam pokazał, gdzie ten demon obżarstwa zwycięża. Jeżeli ja zaczynam uprawiać ascezę, czyli jakieś wyrzeczenie, czyli jakąś dyscyplinę, to jakie nienasycenie we mnie się ujawnia? Czy to jest jedzenie, czy to jest picie, czy to jest kwestia dźwięków, kwestia obrazów. Co jest mi podsuwane? Czym mam się karmić? Czym mam się obżerać, żeby mnie wybić i żeby mi nie pozwolić uprawiać ascezy? Co jest demonem obżarstwa? Co budzi we mnie żądzę nienasycenia w moim życiu konkretnie? Oto jest pytanie. Pierwsza odsłona. Co za demon obżarstwa występuje przeciw konkretnie mojej ascezie w moim życiu?